Teleobiektyw. Zaprasza Jarosław Gugała.
Witam Państwa, Jarosław Gugała. Dzisiaj gościem naszego teleobiektywu jest prezes Stowarzyszenia Pacjent Europa, pan doktor Mateusz Piotrowski, politolog przy okazji z wykształcenia.
Dzień dobry panu. Zgadza się. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Stowarzyszenie Pacjent Europa. Dlaczego tak to się nazywa i czym się zajmuje?
Zajmuje się ono, nasze stowarzyszenie, tymi najważniejszymi problemami, przed którymi Europa stoi z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski, więc zarówno zdrowiem publicznym, jak i kwestiami gospodarczymi, ale również naszą sytuacją międzynarodową.
Rozumiem. Zanim przejdziemy do naszej sytuacji międzynarodowej i różnych spraw, chciałbym to, co jest na bieżąco z panem omówić, korzystając z pana, z pana wykształcenia i kompetencji. Wczoraj Sąd Najwyższy, znaczy Izba nieuznawana przez międzynarodowe trybunały europejskie oraz w związku z powyższym też polski rząd Sądu Najwyższego uznała wybory. Tak? O, wybory były legalne. Karol Nawrocki został wybrany prezydentem. Marszałek Sejmu w związku z tym zapowiedział, że szóstego sierpnia nowy prezydent zostanie zaprzysiężony. W tle tego wszystkiego jest taka smuga wątpliwości, takiej, nie wiem, nadziei przegranych, którzy marzą o tym, że a może by przeliczyć, to by się okazało, że wcale nie przegrali, bo ten wynik był bardzo, bardzo zrównoważony i tak dalej. Czy jest się czym przejmować? Czy jest tak, że to nie tak powinno wyglądać, bo na przyszłość też dla samego prezydenta Karola Nawrockiego ta sytuacja no, będzie czymś takim, może być czymś takim niedobrym, znaczy może być kwestionowany. Czy też po prostu należy uznać, że to już jest po prostu fakt, który się zdarzył, w ogóle się tym nie przejmować i iść dalej.
Sytuacja jest niestety trudna i jeśli spojrzymy na to z dystansu od uwikłań czy sporów partyjnych, tylko właśnie spojrzymy z punktu widzenia spraw podstawowych geopolitycznego bezpieczeństwa naszego kraju, to sytuacja, w której mm, są, podnosi się wątpliwości co do e, procesu wyborczego, jego wyniku, jest skrajnie niebezpieczna, jeśli chodzi o jej długofalowe konsekwencje. E, wspomniał pan o tym uznawaniu, nieuznawaniu, jeśli chodzi o Sąd Najwyższy. No zdecydowanie nie możemy sobie w obecnym geopolitycznym kontekście pozwolić na zasiewanie wątpliwości, kiedy, jak się wydaje oczywiście, Nie zachodzą ku temu wystarczające podstawy. Dlaczego? Również dlatego, że możemy mieć kiedyś do czynienia z ingerencją Federacji Rosyjskiej w nasz proces wyborczy, jak to miało do pewnego stopnia prawdopodobnie miejsce w Rumunii. I jeśli, to troszeczkę tak jak ci państwo, którzy mają dzieci, może czytali dzieciom taką bajkę o pastuszku i wilku. Pastuszek tyle razy w sytuacji, kiedy tego wilka nie było, mówił sąsiadom, że jest wilk, jest wilk, że kiedy w końcu wilk się naprawdę pojawił, to sąsiedzi mu nie uwierzyli. Więc naprawdę musimy być bardzo ostrożni z sugerowaniem, czy wprost komunikowaniem tak poważnych wątpliwości co do podstawowych procedur i podstawowych instytucji naszego państwa, bo konsekwencje dla naszego bezpieczeństwa są naprawdę poważne.
W tej sprawie wypowiedziano już miliony słów i napisano pewnie tysiące stron. I jakby nic się nie zmienia. To znaczy istnie, istnieją pewne fakty dokonane i istnieją pewne zastrzeżenia, z którymi trudno się nie zgodzić. I mamy taką oto sytuację trochę jak z filmu um, Sami swoi. Sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie, prawda? I po prostu, że rzeczywistość jest nieco inna niż pewne ideały, w które chcielibyśmy wierzyć. Tym ideałem co jest? Ideałem jest niezawisłość wymiaru sprawiedliwości, prawda? Czyli zakłada się w Europie od paru wieków, że istnieje coś takiego jak trójpodział władz i że władza sądownicza, czy nawet cały wymiar sprawiedliwości, jakoś jest, nie, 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 na, na pewno sądy są niezależne między innymi od polityki, od polityków. Są niezależne od gangsterów, którzy nie mogą naciskać na sędziego, są niezależne od e, biznesmenów, bogatych ludzi, którzy mogliby korumpować i kupować sobie wyroki sądowe i tak dalej, dlatego że mają, sądy mają służyć nam wszystkim porówno. A tymczasem my mamy sytuację, w której dobra część społeczeństwa nie ma pewności, czy te sądy nie są czasami sterowane politycznie. A jak są sterowane politycznie, ano to może są sterowane także przez biznes związany akurat z, z aktualną władzą, obojętnie jaka ta władza jest. Więc mamy sytuację po prostu bardzo, bardzo nieczystą. Wypowiadają się na ten temat, bo ja tego słucham wszystkiego oczywiście z powodu mojego zawodu, wypowiadają się na ten temat profesorowie, eksperci i tak dalej. I powstaje potworny szum informacyjny wokół tej, wydawałoby się, takiej prostej, pryncypialnej sprawy.
Tak.
Czy pan ma jakiś sposób, żeby to w paru krótkich zdaniach określić i powiedzieć, co trzeba zrobić, żebyśmy my, Polacy, mogli powiedzieć o sobie, że jesteśmy dumni z tego, że w naszym kraju istnieje niezawisłość sądów, zgodnie z tym, co istnieje w tej cywilizowanej części świata, do której aspirujemy?
Jako nieprawnik i niekonstytucjonalista pozwoli pan, że się powstrzymam od zbyt dużo osób, które nie mają tutaj <laughs> kompetencji, wypowiada się autorytatywnie, a to są poważne sprawy. Natomiast jeśli chodzi o to, co mogłoby nam pomóc, to uświadomienie sobie, że jak słusznie mówi pan premier Donald Tusk, znajdujemy się w sytuacji przedwojennej potencjalnie, powinno naprawdę schłodzić temperaturę tego sporu. Są ważne tematy z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa, na przykład budowa odpowiedniego potencjału przemysłowego, który przekłada się rzecz jasna na potencjał militarny i potencjał odstraszania e, tych z naszych sąsiadów, którzy w hybrydowy lub niehybrydowy sposób chcieliby interweniować w nasze sprawy, że to powinno być teraz naprawdę istotnym tematem dyskusji. Dzieje się na świecie bardzo wiele istotnych rzeczy. Polityka taryfowa Stanów Zjednoczonych, odpowiedź na nie Unii Europejskiej i Chin i tak dalej, więc wywo- podkręcanie przez którąkolwiek ze stron, podkreślam, tego, tego sporu delegitymizacji podstawowych instytucji prowadzi do sytuacji, z którą mieliśmy strukturalnie niestety do czynienia w polskiej historii. Miejmy nadzieję, że tak się nie wydarzy, ale jeśli spojrzymy na przykład na, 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 na początek czy pierwszą połowę wieku osiemnastego, no to niestety skrajna polaryzacja um, różnych obozów czy frakcji e, podówczas magnackich grup interesu doprowadziła do tego, że mieliśmy sytuację, w której był jeden król i drugi król.
O jakim okresie pan myśli?
Jednego króla uznawała Stanisława Leszczyńskiego jedna frakcja wspierana przez odpowiednie siły z zagranicy, drugiego króla inna frakcja wspierana przez inne siły z zagranicy. Więc sytuacja dwuwładzy, czy chociażby sugerowania, że ym, mamy prezydenta i neoprezydenta, jest naprawdę czymś, czego y, wszystkie strony sporu w sytuacji tak trudnej powinny unikać i my jako obywatele powinniśmy naszych y, reprezentantów odpytywać z tych najważniejszych kwestii i pokazywać, że nie zyskują głosów na ym, budowaniu polaryzacji wokół delegitymizacji podstawowych instytucji naszego wspólnego y, państwa.
No, gdyby tak było, to oni pewnie by tak nie robili, bo oni zyskują na tym głosy.
No nie, proszę spojrzeć na sondaże. Oczywiście, jeśli spojrzymy, y, trudno jest mi tutaj jakby wyrokować o celach tej strategii. One mogą być, mogą być różne. Natomiast nie jest tak, że jakby tu oczywiście mówimy o pewnej korelacji, nie widzimy, nie musi, nie musi to być związek przyczynowo-skutkowy, tak? Ale no, poparcie dla głównej partii rządzącej po wyborach i po jakby tego typu, co najmniej nie rośnie, tak, tak się umówmy, tak wskazują, wskazują sondaże.
Mhm.
Ale zostawiając, bo to nie jest, nie, nie powinno być dla nas naj, najistotniejsze jakby te słupki sondażowe, tylko podstawowe interesy państwa i nasze, nasze bezpieczeństwo. Więc z tego punktu widzenia ten, tę wypowiedź pana marszałka Szymona Hołowni, miejmy nadzieję uspokajająca trochę, trochę nastroje, jest tym, czego w tej chwili, jak się zdaje, potrzebujemy.
No tak, ale jednocześnie potrzebowalibyśmy chyba dobrej woli polityków, którzy powinni wspólnie razem, w jakimś konsensusie naprawić to, co się stało. E, tą taką właśnie niepewność, czy my jesteśmy jeszcze krajem, w którym istnieje niezawisłość sądów, czy, czy już nie, prawda? Bo słyszymy głosy na ten temat bardzo różnie. My, obywatele, słyszymy i chcielibyśmy wiedzieć, jak jest naprawdę i chcielibyśmy nie słyszeć takich głosów, dlatego że te głosy, jeśli one się tak powtarzają, powtarzają, to one za chwilę wytworzą takie powszechne przekonanie, że tak dokładnie jest i, i, i no nie będziemy mogli być w związku z powyższym dumni ze swojego kraju.
Zgadza się, to jest oczywiście nie tylko kwestia tych, tych spraw politycznych. Rozmawiamy w Warszawie, mieliśmy tu do czynienia z dziką reprywatyzacją, której rola, powiedzmy sobie, szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości, ale też innych organów państwa, no nie, to, to, trudno wystawić na przykład za takie sprawy jak rozwiązywanie problemu śmierci Joanny Brzeskiej, tak, której ciało znaleziono spalone w Lesie Kabackim. No nie budowało to zaufania ani do organów ścigania, organów wyjaśniania, ani do sądów, które zamykały tę sprawę, więc obywatele mają wiele powodów, nie tylko to, co widzą w telewizji, ale także to często, czego doświadczają na poziomie znacznie bardziej bliższym ich życiu, tego, gdzie mieszkają.
Czyli nie tylko z politycznych powodów obywatele mają powody do tego, żeby nie ufać specjalnie sędziom, sądom, całemu światu prawniczemu.
A, a, a tak jak mówię, również jakby znajdujemy się naprawdę na wojnie hybrydowej i podkopywanie zaufania do instytucji państwa dzieje się, yy, dzieje się też za pieniądze Federacji Rosyjskiej. Raport NATO na przykład z zeszłego roku dość dobrze pokazuje, w jakich tematach ta dezinformacja rosyjska jest zasiewana i ona opiera się na podważaniu yy, zaufania do instytucji państwowych, podgrzewaniu takich nastrojów, powiedzmy sobie, skrajnej nieufności do własnego państwa.
W Polsce mamy w tej kwestii długą tradycję. Kiedyś ktoś powiedział, że polski rodzaj patriotyzmu, jaki się wytworzył w czasach zaborów, to było występowanie przeciwko władzy. Niemiecki czy rosyjski rodzaj patriotyzmu jest wspieraniem instytucji własnego państwa. Także my to nasze państwo zawsze kwestionujemy. Wybieramy rząd, proszę zwrócić uwagę, ja to obserwuję od zarania wolnej Polski i po paru miesiącach ten rząd ma znacznie więcej przeciwników, każdy rząd, niż zwolenników. To jest jakaś troszeczkę taka aberracja. Myśli pan, że to ruskie trolle mieszają nam w głowie, że tak to wygląda?
Nie, oczywiście właśnie to, to, to o czym mówiłem pod, Podkreśla, że y, nawet jeśli mamy do czynienia, a mamy do czynienia z, y, z dezinformacją, to ona często bazuje na pewnych jakby realnych lękach, czy realnych negatywnych doświadczeniach, więc polskie państwo musiałoby też podjąć takie działania, które pokazują na przykład, że na rynku mieszkaniowym potrafi zrobić pewne rzeczy, tak? Potrafi budować publiczne mieszkania, co sprawi, że ceny mieszkań spadną, bo po prostu podaż tych mieszkań będzie większa. I ym, polska inteligencja w czasie tych, o których pan wspomniał, w czasie zaborów, patriotycznie nastawiona, stanęła przed taką sytuacją. Bardzo wielu mieszkańców Polski nie identyfikowało się jako Polacy. Tak, byli poddanymi cesarza w zaborze austriackim. Dlaczego nie identyfikowali się? Bo nie widzieli, żeby ich los miał poprawić się w tej wolnej, niepodległej Polsce, w państwie polskim.
No, przypomnijmy,
I oni wykonali bardzo dużo pracy, realnej tak. pracy nad samoorganizacją w mieście, na wsi, tak, w spółdzielniach, w stowarzyszeniach, żeby pokazać, że patriotyzm być może nie musi on przychodzić z góry w takim modelu tak, państwa pruskiego, absolutystycznego czy, czy rosyjskiego, ale może być pewnym wysiłkiem samoorganizacji, zadbania o interesy, a państwo polskie, po to również mamy te narzędzia niepodległego państwa, żeby interesy ludzi realizować i tak jak kiedyś była to kwestia na przykład ziemi dla y, y, chłopów, którzy najpierw odrabiali pańszczyznę, później znajdowali się z innych powodów w trudnej sytuacji, tak teraz na przykład kwestia mieszkaniowa, to czy mamy ten swój kawałek podłogi, wpływa na to, jak patrzymy na instytucje państwa, czy one są sprawcze w takim naszym codziennym życiu, w poprawianiu losu zwykłych obywateli. Tych obszarów można wymienić zdecydowanie więcej, gdzie są pewne tematy, którymi naprawdę możemy się zająć. Oczywiście wymaga to również narażenia się pewnym wpływowym grupom interesu, w tym wypadku na przykład deweloperom prywatnym, ale bez wyraźnego programu, a nie tylko retoryki, trudno be- działań w ramach tego programu, trudno będzie realnie odbudować zaufanie do, do państwa polskiego, polskich obywateli, a potrzebujemy tego zaufania, żebyśmy, jeśli nie daj Boże dojdzie do takiej sytuacji jak u nas, u, w Ukrainie, żeby obywatele polscy nie uznali, że najlepszą strategią jest ucieczka do Hiszpanii. Też nie wszyscy sobie na to pozwolą, ale uznajmy, że też nie, nie każdego stać na nieruchomość w Hiszpanii, więc yy, yy, identyfikacja z własnym państwem będzie na pewno silniejsza, jeśli to państwo będzie dbać o, o dobro, dobro wspólne w, poprzez konkretne polityki, takie jak polityka mieszkaniowa czy polityka przemysłowa tworząca dobre miejsca pracy, których zresztą potrzebujemy, żeby wzmocnić nas, nasz potencjał przemysłowy, a przez to również obronny.
wielu już tak uznało. Tych, co na to stać. Mhm. Tutaj jeszcze wchodząc w panu słowo i komentując to, co pan powiedział, z czym ja się zgadzam oczywiście, chociaż diabeł tkwi w szczegółach, zwłaszcza jeśli chodzi o taką, nie wiem, politykę mieszkaniową, to chciałbym przypomnieć, że w, po zaborach, kiedy po, po pierwszej wojnie światowej były tak zwane referenda Na Śląsku i też na, na, w Prusach Wschodnich, na Warmii i Mazurach, jak my to nazywamy.
Oczywiście. Tak.
No to na Warmii i Mazurach tam było, żyło kilkanaście procent Polaków, a tylko jeden procent uczestników tego referendum chciał żyć w państwie polskim. Wszyscy chcieli żyć w państwie niemieckim, bo znali, wiedzieli, że jest dobrze zorganizowane i że tak naprawdę to trudno powiedzieć, czym będzie to państwo polskie, bo ono wcześniej w pamięci tych ludzi było państwem, w którym uprzywilejowana grupa kilku procent wielkich magnatów miała tak w niewoli całą resztę społeczeństwa. I ludzie tego po prostu nie chcieli. Ten cień, ta świadomość tej, tej pamięci, dzisiaj to wiemy, dzisiaj mnóstwo książek na ten temat powstaje, niestety w ten sposób działało. Także mamy obowiązek w tej chwili budować państwo, do którego będziemy mieli zaufanie. Padło słowo Niemcy, więc przejdźmy teraz do tego. Bardzo duża część ludzi, to ostatnie wybory pokazały, czy, czy zwolenników PiSu i także Konfederacji, szeroko pojętej Konfederacji, już tutaj nie chcę na te, te mniejsze grupy, wydaje się stosować antyniemiecką retorykę.
Tak.
Po wielu latach w Unii Europejskiej, kiedy no Polska ma wspaniałe, nie wiem, nowe drogi, oczyszczalnie ścieków, szkoły, no mnóstwo obiektów zbudowanych dzięki funduszom europejskim. Tutaj przypomnę, że czterdzieści procent tych funduszy, które docierają do Polski, to są fundusze pochodzące od podatników niemieckich. U nas narasta niechęć, strach i po prostu ci, te Niemcy są wskazywane jako nasz po prostu, nie wiem, wróg i zagrożenie. Z czego się to bierze? Ruskie trolle to robią?
E, powiedziałbym w ten sposób. E, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, e, nasza gospodarka była jakieś dwadzieścia razy słabsza niż niemiecka. Teraz jest siedem razy mniejsza, powiedzmy. Więc nadrobiliśmy pewien dystans i mm, pragnienie bardziej partnerskiej, asertywnej postawy wobec naszego zachodniego sąsiada wynika też z tego dokładnie, co pan powiedział. Widzimy, że w pewnych obszarach potrafiliśmy bardzo się wzmocnić i chcemy rozmawiać na bardziej partnerskich warunkach. Natomiast to, o czym trzeba też wspomnieć, wspomniał pan o Konfederacji, która pozostaje w kordialnych stosunkach w sojuszu europarlamentarnym z Alternative für Deutschland, która to jest partią, w której jakby
Głównie wschodnio-niemiecką też, czyli to
owszem, i mającą pewne określone, przynajmniej w, y, y, jej bardzo ważni liderzy, rzecznik, szefowa, nie, mówią o na przykład
też nie lubią Niemców?
O Niem, to, tym, to, co pan nazwał Niemcami wschodnimi, nazywają Niemcami środkowymi. Czyli jeśli tam są Niemcy środkowe, to wschodnie są w Szczecinie, we Wrocławiu. Jest bardzo rosnąca fala um, rewizjonizmu historycznego, który przekłada się również na przynajmniej jakby dopuszczanie rozmowy o być może, no na przykład mówię o polityce Alternative für Deutschland, ci właśnie sojusznicy Konfederacji, że oni nie używają polskich nazw na te miasta, które po czterdziestym piątym roku znalazły się w naszych granicach.
Tak jest.
Możemy zobaczyć, gdzie jest pani Erika Steinbach, jeśli jeszcze państwo pamiętają to nazwisko, z jakim środowiskiem politycznym jest związana. Więc jeśli gdzieś jest zagrożenie w Niemczech, to w tym, że rzeczywiście niemiecki model gospodarczy przeżywa pewną zadyszkę, to się przekłada na negatywne nastroje wśród wyborców niemieckich. Partie skrajne, także te partie, które grają tym rewizjonizmem, grają na przykład wybielaniem Wehrmachtu. To znowu Alternative für Deutschland.
Jasne.
I jest znowu pytanie, czy jest odpowiedzialne ze strony naszej, jakby to powiedzieć, no wspomnianych przez pana Konfederacji, czy Konfederacji Korony Polskiej, już jakby te partie się teraz nie nazywały, pozostawanie w tak bliskich relacjach z partiami, które są no jakby na, na kursie na kursie kolizyjnym, jeśli chodzi o tak ważną rzecz, jak to nie jest tylko polityka historyczna, tak? Jakby żyjemy w czasach, w którym mamy do czynienia z zestosowanym rewizjonizmem, jeśli chodzi o granice, przez Rosję w Ukrainie.
Znaczy, no,
Tak? Mówi się na przykład, co również nie jest dla nas pozytywne, normalizuje się kwestię, powiedzmy, nie wiem, wysiedlenia dwóch milionów pa- Palestyńczyków. Abstrahuję od całej skomplikowaności tego konfliktu, ale nie żyjemy już w tych spokojnych czasach, kiedy wydawało się, że oczywiście, że ten ład powojenny, że nasze granice są pewne.
tak.
Więc w naszym interesie jest też taka strukturalna reforma europejskiej gospodarki, która sprawi, że ona będzie bardziej zrównoważona, bo rzeczywiście były realne problemy w tym modelu zdominowanym przez eksport w interesie kilku tych dużych niemieckich firm. To jest źle dla samych Niemiec, tak? Ten model się załamał.
Niemcy to się załamało, bo to już się tak nie da dalej, to jest wiadomo.
Oczywiście, między innymi z powodu...
Przy czym trzeba tutaj powiedzieć, że to jeśli chodzi o polskie i niemieckie stosunki, no to jest złapał kozak Tatarzyna, dlatego że jeżeli upadnie niemiecki przemysł motoryzacyjny, to pół Polski upadnie, ponieważ my dostarczamy bardzo dużą część części zamiennych silników, skrzyni biegów i tak dalej, i tak dalej, skóry na siedzenia i kabli do, do, do samochodów.
Tak. Tak. Dokładnie. Absolutnie.
To wszystko po prostu potwornie uderzyłoby w, Pols- w Polskę, w polski przemysł.
Tak, więc my możemy i powinniśmy dbać o to i mieć właśnie na przykład dlatego strategię przemysłową, żeby w tym łańcuchu wartości przesuwać się, żeby być mniej podwykonawcą, który skręca śrubki, a, a bardziej takim jakby partnerem, który w przeciwieństwie do Chin, prawda, nie użyje Jeśli mówimy o produkcji samochodów i innych, innych elementów ważnych dla gospodarki niemieckiej, tak jakby to się nazywa onshoringiem, czyli czy friendshoringiem, że z państwem, które jest blisko, jest stabilne, jest zaprzyjaźnione, raczej tam lokujemy produkcję niż w takim państwie jak...
No i tak jest, siedemdziesiąt procent ponad polskiego eksportu idzie do Unii Europejskiej, a zwłaszcza do Niemiec, więc
Absolutnie. Więc w naszym interesie jest taka y, strukturalna reforma y, Unii Europejskiej, y, gospodarki europejskiej, żebyśmy mieli stabilnego partnera y, po zachodniej granicy. Oczywiście, jakby to jest też pewien, pewien motor rozwoju Polski, natomiast jeśli ten motor się zatarł, to my też musimy mieć własną, świadomą strategię, bo nie ma już ani taniego gazu z Rosji, dla nas jakby oczywiście dobrze z geopolitycznej perspektywy, ale jest to pewne wyzwanie dla tego modelu, o którym mówiliśmy.
ekonomiczne, tak?
Stosunki z Chinami również ze względu na presję ze strony Stanów Zjednoczonych. Nie ma już takiego taniego.
Za chwilę będziemy musieli wybierać. Albo jesteście z Chinami, albo jesteście z nami, powie Donald Trump.
Jest to bardzo prawdopodobne. Tak wydaje się, w tę stronę idzie też polityka celna, a Stany Zjednoczone wciąż mają tutaj wiele dźwigni do wykorzystania jako, no, ze względu na pozycję dolara, ze względu na to, jak mają ważny rynek, jeśli chodzi o już powiedzmy rynek konsumencki, jak wiele firm chce tam trafić, a również teraz produkować. Więc Polska naprawdę nie może trzymać się ekonomii z podręczników z lat dziewięćdziesiątych, z czasów wolnego handlu i globalizacji. Musimy zbliżyć się znacznie bardziej do tego, co się nazywa merkantylizmem, potrzeba do tego narodowej strategii przemysłowej. Oczywiście widzącej, gdzie są nasze synergie, na przykład z gospodarką niemiecką.
Tylko jak tu robić wspólną narodową jakąś, nie wiem, projekcję czegokolwiek, kiedy jesteśmy tak bardzo podzieleni. Ale teraz nie wchodźmy w ten temat. Stany Zjednoczone. Dzisiaj informacja. Stany Zjednoczone wstrzymują pomoc, dużą część pomocy dla Ukrainy i dzieje się to w czasie, kiedy trwa największe nasilenie rosyjskiego ataku na Ukrainę. Czy to jest ustawka między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem, która przesądzi o wyniku wojny na Ukrainie?
Znowu motywację jest, jest trudno z całą pewnością wskazać. Stany Zjednoczone zarówno, no i trochę niezależnie od wyniku wyborów, oczywiście skala byłaby ważna, tak, tempo byłoby ważne, ale ten zwrot w stronę Pacyfiku, skupienie się na Chinach jako głównym e, przeciwniku następowało od czasu prezydentury Baracka Obamy. Następowałoby również, gdyby prezydentką Stanów Zjednoczonych była Kamala Harris, oczywiście w innym tempie, w innym stylu, ale jest to znowu sygnał dla nas, bo możemy, nie wiem, obrażać się na tę rzeczywistość. Musimy oczywiście, to nie da nam wiele, musimy oczywiście wykorzystywać nasze mm, możliwości, takie tam, gdzie je mamy, wpływu, tłumaczenia naszym sojusznikom ze Stanów Zjednoczonych zagrożeń tej sytuacji, również dla nich i naszym sojusznikom europejskim czy Wielkiej Brytanii. Natomiast nie możemy liczyć, że będzie tak, jak było. W Wielkiej Brytanii nie jest nieprawdopodobne, że wybory pierwszy raz wygra Reform Nigela Farage'a.
Nie jest to partia najbardziej antyputinowska na Wyspach Brytyjskich.
I jest antyeuropejska zdecydowanie.
Tak, ale te, te
Mimo że wszyscy mają dosyć tego Brexitu i uważają, że im się teraz żyje gorzej niż przed wyjściem z Unii Europejskiej, to...
ale powiedzmy sobie, że nie wiem, brytyjscy, brytyjscy torysi, nawet ci antybrexitowi, czy w Partii Pracy są również osoby, które popierały Brexit, no jakby są również, nie wiem, zwolennikami silnej pomocy militarnej dla e, e, Ukrainy.
Mhm.
E, uważają, że to też jest szansa na rozwój brytyjskiego przemysłu, również wokół przemysłu zbrojeniowego, a tu mamy do czynienia, no, przynajmniej ze znakiem zapytania, więc znowuż e, dbając o nasze sojusze, musimy też umieć stanąć na włas- coraz bardziej na własne nogi i szukać tych sojuszników, wzmacniać tę współpracę z krajami, które z powodów geograficznych, takimi jak kraje skandynawskie, być może też inne, inne państwa bardziej na południe od nas, rozumieją to wyzwanie rosyjskie, bo tak jak pan mówi, sytuacja jest niestabilna, konflikt bliskowschodni też wciąga siły Stanów Zjednoczonych i odciąga od Ukrainy, więc sytuacja jest naprawdę trudna i tu wracamy do początku naszej rozmowy, musimy umieć priorytetyzować jako społeczeństwo, zobaczyć, które konflikty są zastępcze, służą tylko pewnemu nakręcaniu polaryzacji w celach partyjnych, a które sprawy są dla nas naprawdę zasadnicze, jeśli chodzi o nasze przetrwanie.
Tak, i odciąga od Ukrainy. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się manipulować politykom, którzy prowadzą nas po prostu na manowce, tylko wiedzmy, co jest dla nas ważne i na czym polega nasza siła i stabilność. Dziękuję panu bardzo. Doktor Mateusz Piotrowski, politolog, był naszym dzisiaj gościem.
Bardzo dziękuję.
Komentował aktualną sytuację.
Dziękuję Państwu.
Teleobiektyw. Zaprasza Jarosław Gugała.